Nadmierna, niedostosowana do warunków jazdy prędkość to ciągle jedna z głównych przyczyn drogowych tragedii. Kiedy pędzący pojazd wymknie się spod kontroli, zwykle jest już za późno na podjęcie jakiegokolwiek działania. Do głosu dochodzą bezwzględne prawa fizyki, ślepo niosące rozpędzoną masę tam, gdzie nakazuje wypadkowa sił działających na pojazd. Dlatego wszyscy, którym bezpieczeństwo na drodze leży na sercu, bezustannie apelują: noga z gazu. Lecz niestety przykładów tak zwanej ciężkiej nogi nie brakuje. A teraz już nasi komentatorzy.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Za chwilę razem z Sebastianem Wątrobą pooglądamy jakieś zdarzenie drogowe i do czego będziemy próbowali dotrzeć.
Tak, będziemy próbowali przede wszystkim wyjaśnić, jak do tego doszło. Takich zdarzeń na drogach mamy mnóstwo. Na pewno je spotykacie też, będąc użytkownikami dróg, więc zobaczcie to razem z nami.
Oglądamy.
O,
Tu pojazdy skręcają w lewo.
ale nie wszyscy, jak widzimy.
Ale nie wszyscy, jak widać. Jeden pan chce koniecznie jechać prosto.
No tak, no i tutaj znów pytanie, czy samochód, z którego kamery jakby mamy tą sytuację, miał włączony kierunkowskaz, sygnalizował skręt w lewo.
No tego nie widzimy niestety.
Tego nie widzimy. Dlaczego na przykład ten z kolei właśnie tą osobówką przeleciał jak burza, chociaż miał przecież przed sobą też pojazd, bo to pojazd, który skręcił w lewo z tego pasa, widzimy tego dostawczaka.
Tak.
Myślę, że powodem i przyczyną tego zdarzenia jest no, nadmierna prędkość i jak gdyby niezachowanie należytej ostrożności, bo zawsze może się na skrzyżowaniu, pamiętajmy, coś wydarzyć. Ktoś się zagapi, ktoś sobie pomyśli, a tu miałem skręcić. Niespodziewanie skręci, wykona manewr, tak, zajedzie nam drogę.
Wykona manewr, tak.
Więc no, to i tak szczęście, że udało się jakoś przejechać i tylko samochody się poobijały, a nie doszło do jakiegoś poważniejszego tutaj skutku tego zdarzenia.
Tego zdarzenia tam. Czyli to, co ciągle powtarzamy, nadmierna prędkość i niezwracanie uwagi na sytuację na drodze przed sobą. Być może za często patrzymy tylko na <laughs> przysłowiowy swój zderzak, a nie sięgamy wzrokiem bardziej w przód.
Tak.
A właśnie to by trzeba było robić.
No, tu jeszcze mogła być też taka sytuacja, że a może zdążę, nie? I jeszcze się wcisnę.
Tak.
Też mógł tak pomyśleć, no ale na pewno powinniśmy uważać na tego typu skrzyżowaniach. No i co? No tutaj to jest ewidentna Prędkość.
Tak, prędkość jest za duża.
Jak byśmy to nazwali, panie Romku? Zmieszczę się? W cudzysłowie?
<laughs> A może się zmieszczę.
A może się zmieszczę, tak. No to tak to wygląda właśnie, że a może się zmieszczę.
Obejrzeliście Państwo razem z nami pewne wydarzenie drogowe. My wyraziliśmy o nim swoją opinię. Być może Państwo macie inne zdanie. Zatem piszcie. A powiedz, Sebastian, gdzie Państwo mają pisać?
No oczywiście zapraszamy na nasz fanpage, na naszą stronę internetową i oczywiście na YouTube'a. Tam też możecie wyrazić swoją opinię, swoje zdanie na ten temat, czy się z nami zgadzacie, czy może widzieliście zupełnie inaczej ten przypadek. Każde wasze zdanie będzie na pewno mile widziane.
Lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał przy tym.
No i zapraszamy do oglądania programu Na Osi.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.